Dzień dobry, jesteśmy dzisiaj w Rabie Wyżnej, malowniczej miejscowości. Świetnie skomunikowanej jest ze Spytkowicami i z przejściem granicznym w Chyżnem. Stoimy na działce jedenastoarowej, płaskiej, która jest uzbrojona w media. Jest, mamy tu gaz, prąd i wodociąg gminny. Do działki prowadzi gminna droga. Plusem nieruchomości jest to, że jest oddalona od drogi głównej, jest na skraju wsi, ale dojazd jest całoroczny i wygodny.